Dzień dobry, dobry wieczór, a także dobry ranek, wspaniali ludzie, niezależnie od tego, w jakim zakątku świata będziecie mnie oglądali, a także niezależnie o jakiej porze dnia i nocy. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zróbcie to teraz, a ja postaram się dostarczać ciągle wartościowe i interesujące informacje. Postanowiłem nagrać serię, na jakie spółki dywidendowe warto zwrócić uwagę. No i tutaj oczywiście chodzi o warszawską giełdę papierów wartościowych, no bo jeżeli ktoś z Was inwestuje właśnie tutaj na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych, no to oczywiście powinien być zainteresowany tym, żeby te zainwestowane pieniądze przynosiły mu profity, no i niezależnie od tego, czy kurs akcji wzrośnie, czy też spadnie. No i tutaj na pierwszy ogień pójdzie spółka Torpol. Tylko powiem Wam, że te filmiki, które będę nagrywał, one będą dość krótkie. Nie będę wchodził szczegółowo bardzo, bo taki filmik musiałby trwać z co najmniej, nie wiem, z 40-50 minut albo i półtorej godziny. Także ja tutaj tylko będę sygnalizował pewne rzeczy. Oczywiście w skrócie omówię najważniejsze rzeczy. No a jeżeli ktoś z Was będzie zainteresowany, no to już sam będzie musiał sobie tutaj no jakby szczegółowo się z tym zapoznać, tutaj przeanalizować sobie tą spółkę, no i podjąć samodzielnie decyzję, czy chce w nią zainwestować, czy też nie. Zanim przejdziemy tutaj do szczegółów, muszę tylko zaznaczyć, że ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i to, co powiem w tym filmiku, nie może być traktowane jako rekomendacja inwestycyjna, czy też porada inwestycyjna. To, co powiem, ma charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny, no a zawsze decyzję musicie podjąć sami. Dobra, a teraz już przechodzimy do szczegółów. Tutaj jesteśmy na stronie torpol.pl, więc każdy z Was, kto będzie chciał się zapoznać z tymi informacjami, które tu przedstawię, no to może sobie wejść na tą stronę i poczytać, tak? Spółka Torpol zajmuje się tutaj, znaczy działa głównie właśnie na rynku kolejowym, budownictwa kubaturowego, rynku konstrukcji inżynieryjnych, rynku tramwajowym, budownictwie w obszarze tutaj ropy naftowej i gazu, a także tutaj zajmuje się inwestycjami wspierającymi strategiczne kierunki rozwoju. No i tutaj właśnie działa w tym segmencie. Jeżeli chodzi o infrastrukturę kolejową, no to tutaj oferuje kompleksowe usługi w zakresie budowy oraz modernizacji stacji, linii i szlaków kolejowych, obejmujących w szczególności wykonawstwo robót torowych w zakresie podtorza, układu torowego i robót towarzyszących, wykonawstwem sieci trakcyjnej i zasilania elektroenergetycznego, a także tutaj wznoszeniem obiektów inżynieryjnych i inżynierskich.
Natomiast jeżeli chodzi o infrastrukturę miejską, no to tworzą zielone i ciche torowiska, bezkolizyjne skrzyżowania i ścieżki rowerowe, montują ekrany akustyczne i maty antywibracyjne, słowem wszystko, co usprawnia komunikację oraz sprzyja życiu mieszkańców aglomeracji. No i tutaj ich realizację można podziwiać na terenie m.in. Poznania, Gdańska i Olsztyna, jeżeli chodzi o Polskę, a także w Oslo i Bergen, tutaj jeżeli chodzi o Norwegię. I jeszcze właśnie tutaj tą infrastrukturę paliwową, bo Torpol przejął w listopadzie 2015 roku firmę Dimark Oil and Gas, która w styczniu 2016 roku została przekształcona w Torpol Oil and Gas. No i ta spółka oferuje usługi z dziedziny projektowania, produkcji i montażu instalacji do uzdatniania ropy naftowej i gazu ziemnego. No i powiem Wam tutaj, że tutaj bardzo dużą przewagą Torpolu jest to, że oni bardzo dbają tutaj o koszty, potrafią przewidywać tutaj właśnie, jak to będzie wyglądało w przyszłości, dobrze się zabezpieczają, no bo nawet jeżeli tutaj przejdziemy do wyników, no to Wam pokażę, że pomimo na przykład mniejszych przychodów potrafią osiągać dużo większe zyski niż w roku poprzednim, no ponieważ tutaj potrafią bardzo dobrze to przeliczyć, no i uzyskiwać z kontraktów o podobnej wartości wyższą rentowność. Tutaj widzimy również, że tutaj pozyskują różne rodzaje zleceń. No i tu na przykład widzimy, że 1 sierpnia konsorcjum Torpol i Torpol Oil and Gas poinformowało o zawarciu umowy z PGNiG na rozbudowę kopalni ropy naftowej i gazu ziemnego Lubiatów w celu zwiększenia możliwości produkcyjnych, tak ze złoża Międzychód, no i wynagrodzenie z tytułu realizacji kontraktów wyniesie 393 miliony brutto. A tutaj mamy na przykład podpisanie umowy na przebudowę ulicy Pomorskiej we Wrocławiu. Tutaj mamy z 7 czerwca ten artykuł. No i tutaj widzimy, czekajcie, o jest, wartość planowanych prac wynosi około 66 milionów brutto. Także no tutaj bardzo to jest właśnie, no dywersyfikują po prostu z różnych źródeł, czy w różnych sektorach starają się pozyskiwać te kontrakty, tak, wykonywać te swoje umowy, żeby nie uzależnić się od jednego tylko źródła. Co jest tutaj istotne, no to przejrzymy sobie zarząd spółki, czy ma doświadczenie, czy nie. No i ja Wam powiem od razu, że widać, że zarząd ma duże doświadczenie. Na przykład pan Grzegorz Grabowski, który jest prezesem zarządu, posiada wykształcenie wyższe, ukończył Wydział Transportu Wyższej Szkoły Inżynieryjskiej w Radomiu, uzyskując tytuł inżyniera transportu.
oraz Wydział Inżynierii Elektrycznej i Komputerowej Politechniki Krakowskiej, gdzie uzyskał tytuł magistra inżyniera elektryka. Ukończył także studia podyplomowe w zakresie konkurencji na rynku energii elektrycznej na Wydziale Elektrycznym Politechniki Śląskiej w Gliwicach oraz podyplomowe studia menedżerskie na Wydziale Zarządzania Uniwersytetu Warszawskiego. W 2009 roku uzyskał także tytuł tutaj MBA w Gdańskiej Fundacji Kształcenia Menedżerów, a w 2006 roku złożył egzamin dla kandydatów na członków rad nadzorczych w spółkach Skarbu Państwa przed Komisją Egzaminacyjną przy Ministrze Skarbu Państwa. No i posiada również uprawnienia budowlane do kierowania robotami budowlanymi bez ograniczeń w zakresie sieci, instalacji i urządzeń elektrycznych i elektroenergetycznych. Słuchajcie, ja tutaj Wam właśnie trochę, może dla niektórych to będzie nudne, ale ja właśnie się skupiam na tutaj zarządzie, no bo to jest bardzo ważne, kto zarządza spółką i czy można po prostu wierzyć tak, że ta spółka będzie w dalszym ciągu dobrze prowadzona i będzie osiągała pozytywne wyniki finansowe. Także widzimy, że tutaj na przykład był zatrudniony na stanowiskach starszego specjalisty i głównego specjalisty w Dyrekcji Elektroenergetyki Kolejowej Warszawa w Wydziale Obrotu Energią Elektryczną. Następnie pełnił tutaj funkcję naczelnika Wydziału Taryf i Analiz Kosztów, a także dyrektora Biura Handlu Energią Elektryczną w PKP Energetyka Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Był również członkiem zarządu i dyrektorem handlowym tutaj poprzednika prawnego PKP Energetyka. Przepraszam, nie, bo tutaj widzimy, że spółka z o.o., ale to był w PKP Energetyka spółka akcyjna. No i później był dyrektorem do spraw rozwoju majątku dystrybucyjnego w PKP Energetyka SA. No a od 2016 roku jest prezesem zarządu Torpol SA. Natomiast pan Konrad Tuliński, który jest wiceprezesem zarządu do spraw produkcji, posiada wykształcenie wyższe, ukończył Wydział Elektryczny Politechniki Warszawskiej, uzyskując tytuł magistra inżyniera, a następnie tytuł doktora nauk technicznych w 2004 roku, no i również złożył egzamin dla kandydatów na członków rad nadzorczych w spółkach Skarbu Państwa. No i tutaj widzimy, że pracował jako specjalisty w Dyrekcji Generalnej PKP. Następnie był zatrudniony w PKP Energetyka na stanowiskach starszego specjalisty i głównego specjalisty w dyrektorze Biura Dystrybucji Energii Elektrycznej. Następnie był członkiem zarządu i dyrektorem technicznym w PKP Energetyka.
Później w tramwajach warszawskich był zatrudniony na stanowisku specjalisty do spraw techniki i rozwoju, a następnie był kierownikiem Zakładu Energetyki Trakcyjnej i Torów. Później był dyrektorem generalnym oddziału PGE Dystrybucja. No i od 2020 jest tutaj wiceprezesem zarządu do spraw produkcji w Torpolu. No i tutaj pan Tomasz Krupiński jest wiceprezesem zarządu do spraw handlowych. No i tutaj widzimy, że też ma doświadczenie jako inżynier budowy, kierownik obiektu robót, kierownikiem budowy i projektu, był prokurentem, dyrektorem do spraw przygotowania produkcji i wiceprezesem zarządu do spraw handlowych. No i tutaj pan Marcin Zachariasz jest wiceprezesem zarządu do spraw finansowych. No to tutaj widzimy też, że ukończył właśnie, ma wykształcenie wyższe ekonomiczne. No i tutaj ukończył kierunek finanse i bankowość na Akademii Ekonomicznej w Krakowie. Również ukończył studia podyplomowe na kierunku rachunkowość i finanse. No i tu również w 2017 roku uzyskał tytuł Master of Business Administration, tak w wyniku odbycia podyplomowych studiów na Akademii imienia Leona Koźmińskiego w Warszawie. No i również złożył egzamin dla kandydatów na członków rad nadzorczych w spółkach Skarbu Państwa. No i tutaj widzimy, że pracował jako właśnie dyrektor finansowy w przedsiębiorstwie robót inżynieryjnych Polakła. Był dyrektorem handlowym, pełnił nadzór nad obszarem finansowym oddziału drogowego w firmie Bilfinger Berger Budownictwo. Następnie był dyrektorem Biura Kontrolingu Inwestycyjnego w PKP Polskie Linie Kolejowe. Następnie był dyrektorem finansowym, gdzie został też powołany na stanowisko wiceprezesa zarządu w Polimex Budownictwo Spółka z o.o. No a od 2018 roku jest wiceprezesem zarządu do spraw finansowych. Także widzimy, że tutaj osoby, które są w zarządzie spółki, no posiadają doświadczenie, no i odpowiednie wykształcenie, aby tutaj firma się rozwijała. No i widać, że firma się rozwija i czerpie ze swojego doświadczenia, osiągając co roku praktycznie lepsze wyniki. Jeżeli chodzi o akcjonariat, no to wygląda on tak, że tutaj TF Silesia, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, ma 38% udziału tutaj w kapitale zakładowym, czy też w głosach. OFE, czyli Otwarty Fundusz Emerytalny Nationale Nederlanden, prawie 10%, PKO TFI tutaj 8,79%, no i pozostali akcjonariusze mają 43,24%. No i tutaj przechodzimy do już tych rzeczy, o których tutaj nam chodzi w tym materiale, czyli o dywidendach. No i widzimy, że tutaj jest przedstawiony historia wypłat dywidendy od 2014 roku. Mamy również pokazane, jak tutaj wynosił zysk netto. No i widzimy, że tutaj W latach 2014 to było 25 milionów, później 32, później nastąpił spadek zysków w 2016, w 2017 widzimy, że nie było wypłaty dywidendy, no bo tutaj spółka poniosła stratę, no ale tutaj widzimy, że już od 2018 roku tutaj zysk netto rośnie systematycznie w każdym roku. No i tutaj jeżeli sobie popatrzymy na dywidendy, no to za ostatnie na przykład tutaj 2 lata, no to widzimy, że tutaj w 2020 roku było to złoty 53, a za 2021 rok, który dywidenda była wypłacona w tym roku, no to wyniosła 3 zł, a obecnie kurs wynosi 15 zł, czyli widzimy, że dla akcjonariuszy w tym roku zostało wypłacone dywidenda tak w kwocie, znaczy 20% w stosunku co do ceny. No to muszę powiedzieć Wam, że to jest bardzo wysoka dywidenda procentowo, tak, jeżeli chodzi, no i to znacznie tutaj jakby jest wyższa od inflacji, także no, pozwala na jakby utrzymanie wartości swoich pieniędzy, czy też swoich inwestycji. No a jeżeli tutaj porównamy rok poprzedni, no to było złoty 53, czyli nieco ponad 10%. Dobrze, i teraz tutaj jeszcze sobie przejdziemy i zobaczymy, jak to wygląda. No i widzimy, że poziom środków pieniężnych w kwocie 475 milionów złotych, występuje brak zadłużenia netto. No i tutaj gotówka netto to jest 371 milionów, jeżeli chodzi o stan na koniec marca 2022 roku. No i portfel zamówień wynosi niecały 1 100 000 000 netto bez udziału konsorcjantów, tak, a jego rentowność wynosi kilkanaście procent. Ponadto spółka złożyła w 2022 roku oferty przetargowe o łącznej wartości ponad 8,7 miliarda złotych netto. No i spółka przygotowuje także aplikację w postępowaniu organizowanym przez Centralny Port Komunikacyjny dotyczący wstępnych konsultacji rynkowych z generalnymi wykonawcami w komponencie kolejowym. Także widzimy, że tutaj spółka bardzo ostro stara się pozyskiwać nowe kontrakty, no ale ten portfel również jest w tej chwili wypełniony. No i również posiada tutaj spółka dostęp do bankowych i ubezpieczeniowych limitów gwarancyjnych na łącznym poziomie 1 600 000 000. No i z czego tutaj 58% tego limitu pozostaje niewykorzystane. Tutaj dodatkowo widzimy, że również ten Torpol Oil and Gas systematycznie zwiększa skalę działalności, no i zbudowała ta spółka rekordowy portfel zamówień o wartości około 95,6 milionów złotych netto.
Tutaj widzimy, że w lutym 2022 roku spółka zakończyła realizację dwóch ważnych dla grupy Azoty inwestycji skraplania amoniaku i wymiany kompresorów amoniaku gazowego na elektryczne o łącznej wartości 36 milionów złotych, co jest największą dotychczas inwestycją zrealizowaną właśnie przez Torpol Oil and Gas. No i tutaj spółka pozyskała kolejne zamówienia o wartości 19 milionów netto, tak. No i wspólnie tutaj jeszcze Torpol i Torpol Oil and Gas wspólnie uczestniczą w postępowaniach przetargowych o łącznej szacunkowej wartości 680 milionów złotych. No i słuchajcie, tutaj jeżeli chodzi o te perspektywy rynkowe, no to mamy programy rozwoju kolei, no i tutaj są ogromne kwoty, bo widzimy, że perspektywa budżetowa Unii Europejskiej na lata 2021-2027 w ramach programów, na przykład tutaj jest Feniks, jest to ponad 30,5 miliarda euro, z czego nakłady inwestycyjne na transport mają wynieść 17,5 miliarda euro. Następnie jest tutaj FEPW o wysokości 2,5 miliarda euro, z czego na sieć transportową ma być przeznaczony niecały 1 miliard euro. No i CEF tutaj 2 to jest 25,8 miliarda euro, z czego tutaj PKP PLK złożyła aplikację na dofinansowanie w łącznej wysokości około 7,7 miliarda euro. No, czyli mamy tutaj łącznie będzie 26 ponad miliardów euro tak do tych nakładów inwestycyjnych. Tutaj Krajowy Plan Odbudowy, no to wiemy, że tutaj na razie tych środków chyba nie ma, no więc tutaj jest prawie 24 miliardy euro. Następnie Krajowy Program Kolejowy na lata 2022-2026 to jest ponad 11 miliardów złotych. Program Kolej Plus do 2028 roku to jest 11 miliardów złotych. Program budowy modernizacji przystanków kolejowych w latach 2020-2025 to jest miliard złotych. Program utrzymaniowy na lata 2024-2030 to jest tutaj ponad 42 miliardy złotych. No i program inwestycji dworcowych tutaj wynosi 1,6 miliarda złotych. Także zobaczcie, ile tutaj pieniędzy będzie w tych sektorach, którymi zajmuje się spółka do wykorzystania. No i oczywiście spółka Torpol jako jedna tutaj z takich głównych i najbardziej doświadczonych spółek, która również potrafi składać najlepsze oferty w wielu tutaj właśnie takich przetargach wygrywa. No to widać, że tutaj no, na następne lata powinno to też przynosić spółce bardzo duże rezultaty.
I tutaj jeszcze chciałem, czekajcie, gdzie to było. A tutaj możecie zobaczyć, gdzie oni w obecnej chwili prowadzą te projekty, które realizują. I tutaj gdzieś chyba, czekajcie, tu miałem gdzieś, nie, tu chciałem powiedzieć o gotówce, ale to już mówiłem, że właśnie gotówka teraz jest, wynosi, a i tutaj jest, że właśnie, że grupa Torpol rozpoczęła rok 2022 dysponując środkami pieniężnymi w wysokości 431 milionów złotych, natomiast zakończyła pierwszy kwartał 2020 roku posiadając rekordowe środki pieniężne w kwocie 475 milionów złotych. Natomiast zobaczcie tutaj, aha, to co ja mam tutaj tą prezentację, to jest prezentacja odnośnie wyników za pierwszy kwartał 2022 roku. To też możecie sobie tutaj ściągnąć właśnie z tej strony torpol.pl i sobie tutaj się z nią zapoznać w całości, bo też są tam ciekawe informacje, tak, tutaj jak zjedziecie na dół, no to różne są właśnie, gdzie spółka wykonuje, tak, różne takie, no jest bardzo dużo takich informacji, które możecie sobie na spokojnie przeczytać i się z nimi zapoznać. No a tutaj widzimy, że Torpol już opublikował informację taką wstępną w sprawie skonsolidowanych i jednostkowych wstępnych wyników finansowych za pierwsze półrocze 2022 roku. No i tutaj widzimy, że jeżeli chodzi o jednostkowe wyniki, no to przychody ze sprzedaży wyniosły 441 milionów w porównaniu do 450 milionów złotych rok wcześniej. Zysk ze sprzedaży brutto był na poziomie 91,8 miliona złotych, a w zeszłym roku 38,8 miliona. No i zobaczcie, tutaj przychody są niższe o niecałe 9 milionów złotych, no ale zysk ze sprzedaży brutto, zobaczcie, jaki jest dużo większy. No i zysk netto wynosi również 66,6 miliona złotych, a w zeszłym roku był to 19 milionów złotych. No i tutaj zobaczcie, że środki pieniężne, ich ekwiwalenty wyniosły 449 milionów złotych na dzień 30 czerwca 2022 roku. No i tutaj widzimy właśnie, że zarząd emitenta poinformował, że pomimo uzyskania niższego poziomu sprzedaży w okresie sprawozdawczym rok do roku, dzięki realizacji bieżących projektów będących w końcowej fazie realizacji ze średnią rentownością na sprzedaży brutto powyżej pierwotnie planowanych budżetów, m.in. ze względu na brak materializacji istotnych ryzyk uwzględnionych w pierwotnych wycenach, grupa kapitałowa wypracowała bardzo dobre wyniki za pierwsze półrocze 2022 roku. No i jednocześnie płynna realizacja robót budowlanych, brak istotnych zakłóceń oraz opóźnień pozwalają na utrzymywanie się gotówki na dotychczasowym poziomie. No i tutaj W okresie sprawozdawczym grupa utrzymała tutaj wysoką jakość realizacji robót budowlanych na wszystkich prowadzonych projektach. No i tutaj widzimy, że ostateczne wyniki finansowe zostaną opublikowane w dniu 2 września. No ale zobaczcie, tu można sobie porównać, że zysk jednostkowy już wyniósł 66,6 miliona złotych, a czekajcie, tutaj to niepotrzebnie przesunąłem, nie, to tutaj było, o, że cały zysk jednostkowy za poprzedni rok wyniósł 75 milionów, czyli do osiągnięcia tego zysku tutaj potrzeba 9 milionów jeszcze tak uzyskać, a jak widzimy na tutaj wynikach, czekajcie, bo już się teraz trochę zamieszałem, nie, dobrze, tutaj o, widzimy wyniki, czekajcie, gdzie tu jest zysk netto, ale nie, to czekajcie, to musi być porównanie do zeszłego roku. Aha, nie, dobrze, bo to tutaj, dobrze, już się odnalazłem, tak? <clears throat> Zobaczcie, że w zeszłym roku w pierwszym półroczu spółka pokazała tylko, zanotowała 19 milionów złotych zysku, natomiast w całym roku było to 70, nie, przepraszam, w całym roku było to 40, nie, dobrze mówię, co ja teraz się tutaj zamieszałem znowu. <clears throat> Tak, bo to mówimy o 2021 roku. Dobrze, czyli zobaczcie, miała spółka 19 milionów zysku po pierwszym półroczu, natomiast w całym roku miała 75 milionów złotych, czyli w drugim półroczu tutaj no 55 milionów złotych uzyska, czyli widać, że <clears throat> spółka odnotowuje znacznie lepsze wyniki w drugim półroczu danego roku obrotowego, czyli można przypuszczać, że te wyniki zostaną przebite, więc również można oczekiwać, że dywidenda może być wypłacona na podobnym poziomie, czyli to by również tutaj stanowiło no, około 20%. No jeżeli oczywiście kupiłoby się po cenie 15 zł. No i teraz oczywiście, jeżeli ktoś będzie zainteresowany, no to jego tutaj decyzja, po pierwsze, czy chciałby zainwestować w taką spółkę, no i jego decyzja również, czy poczeka i będzie liczył na to, że tutaj cena akcji spadnie i na przykład jeżeli kupi po 14 zł czy niżej, no to dywidenda będzie wynosiła przypuszczalnie więcej niż 20%, tak, no ale zawsze jest ryzyko, że też cena może wzrosnąć. Chociaż, no wiecie, teraz jest wrzesień, także najgorszy historycznie miesiąc, no i jeszcze później październik, miesiąc krachów, także no ciekawe właśnie, czy ta tutaj cena nie spadnie, cena akcji Torpolu. No i słuchajcie, z tego co powiedziałem, można takie podsumowanie tutaj wysnuć, że spółka tutaj działa właśnie tutaj na takiej specyficznym rynku, czyli na rynku tutaj kolejowym, tramwajowym i właśnie tutaj ropy naftowej i gazu. No i również tutaj właśnie rynek konstrukcji inżynieryjnych i budownictwa kubaturowego ma ten zdywersyfikowany portfel, także nie tylko z jednego sektora tutaj pozyskuje zamówienia i kontrakty. Jest bardzo znaną spółką, która potrafi właśnie tutaj dbać o rentowność na tych kontraktach, potrafi dokładnie wyliczyć tutaj ryzyko, zabezpieczyć się, no i dba również o koszty, że potrafi tutaj dobrą rentowność generować właśnie na tych kontraktach. No i jak widzieliśmy również tutaj na tej prezentacji, jeżeli chodzi o te środki na przyszłość, tutaj mamy nawet do niektóre do właśnie 2030 roku, także tutaj no, te perspektywy przychodów i zysków na kolejne lata też tutaj kształtują się pozytywnie. No i widzimy, że to, co jest ważne, również spółka systematycznie, jeżeli osiąga tylko zysk, wypłaca dywidendę. Także tutaj też można domniemywać, że no, za ten rok, w przyszłym roku ta dywidenda również będzie wypłacona. Pytanie oczywiście na jakim poziomie, no ale jeżeli spółka osiągnie podobny lub lepszy zysk niż właśnie w roku 2021, no to można również oczekiwać, że ta dywidenda może być wypłacona na podobnym poziomie. Także no myślę, że nie wiem, czy jeszcze jakaś inna spółka tak wypłaca dywidendę na poziomie 20%, no ale tutaj widzimy, że Torpol właśnie za rok 2021 taką dywidendę wypłacił. No oczywiście pod warunkiem, że ktoś kupił akcję po cenie 15 zł. Dobrze, to wszystko, co miałem do przekazania Wam na dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądnięcie, wysłuchanie tego materiału. No i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, cześć!